Witam. Z tej strony Kacper, znany jako Wolf Gamer. Dzisiaj będziemy eksplorować razem z moją mamą, która stoi tam, eksplorować yy, WilczySzaniec. Gdyby ktoś nie wiedział, WilczySzaniec jest to bunkier Hitlera, a raczej był. W środku nic niestety nie zostało już, oprócz ruin. Ale kiedyś przesiadywał sobie tutaj Hitler we własnej osobie. Idziemy dalej. Jesteśmy przy baraku narad sztabowych. Tutaj jest po polsku opis tego wszystkiego. Jak ktoś sobie chce przeczytać, to może sobie teraz zatrzymać filmik. I szczerze mówiąc, z niego <laughs> to dosłownie nic już nie zostało. No dobra, jakieś tam pancerne drzwiczki są, ale to tam nic za bardzo. Tuż niedaleko jest o, taka tutaj oto tabliczka. I już teraz dochodzimy do schronu dla gości. Na mapie wygląda to tak. Na tej naszej mapce. A wyglądało to wcześniej mniej więcej tak. Tu mamy znowu opis. Ktoś chce, może sobie znowu zatrzymać filmik. Ale tutaj mamy to, co z niego zostało. No, najwięcej to chyba z, właśnie z tego schronu dla gości zostało. Dochodzimy teraz do służb stenograficznych. Znowu opis, który możecie przeczytać. Dobra. Jeśli przeczytaliście, to możemy iść dalej. Ale zanim to, to jeszcze tak to mniej więcej teraz wygląda. No to lecimy dalej. Jesteśmy tu od innej strony i naprawdę do środka lepiej nie wchodzić. W każdym momencie może się to zawalić. Idziemy dalej. Nie, nieopodal jest też bunkier, do którego w cudzysłowie nie da się wejść. Tutaj mamy ogólny, ogólny schron.
On wcale tu nie mieszkał. Zobaczymy z tyłu ruiny schronu średniego. Tam mieszkał, tam pracował, a ten był takiego przeciw Hitlera. Szef partii N S D A P. Najbardziej zaufany człowiek Hitlera, bo przez jego ręce przychodziły wszystkie dokumenty, które trafiały na biurko Hitlera.
No i tutaj mamy podporę. I tu ciągle jest ten bunkier, jakieś druty widać wystają. Ja tutaj sobie wejdę tak częściowo, żeby wam to tylko pokazać. Tam jest jeszcze bunkier. Tutaj też. No i ogólnie, ogółem to, co jest po prostu ruina. Sobie pozwolę zrobić jeszcze kilka kroczków, żebyście to mogli lepiej widzieć. Latarkę włączę nawet. O, widzicie? Tam wszystko teraz, nie? Tam też. Tuż niedaleko, dosłownie obok tej tutaj ruiny, jest kolejna, ale z daleka wygląda to jak bunkier, ale nic tutaj nie ma, dokładnie mówiąc. Więc się wracamy znowu na trasę. Tak dochodzimy do schronu samego Adolfa Hitlera. Tutaj znowu opis. Dam wam chwilę, żebyście sobie mogli zatrzymać i przeczytać. Jeśli przeczytaliście, to idziemy dalej. A dokładniej w sumie nie dać tak daleko, bo ten bunkier już tutaj się znajduje. Jest ogromny. Tutaj pancerne drzwi. Tam w środku jest bunkier. Okej, idziemy dalej. Jak można zauważyć, kolejne wejście do kolejnego bunkra. Albo nawet i wyjście z poprzednich. Prawdopodobnie była wieża strzelnicza. Zwaliła się cała. Aż dochodzimy do basenu przeciwpożarowego. I kolejny opis, tym razem o wiele krótszy. Daję wam czas, żebyście go sobie przeczytali. Przeczytaliście? Okej, to idziemy dalej.
Robić dla kolegów.
Tu dochodzimy do jakiejś ściany.
Lecz co tu było? Na razie nie wiem, więc ostrożnie, bo tutaj taka droga jest, że można się wywalić. Ale prawdopodobnie jakieś wyjście ewakuacyjne lub awaryjne z tego jakże ogromnego bunkra. Idziemy dalej. A właśnie tuż obok jest kasyno i herbaciarnia. Tutaj mamy opis. Dam wam chwilę, żebyście przeczytali. Okej. Mam nadzieję, że przeczytaliście. Jak nie, to po prostu sobie przewincie i zatrzymajcie. Tuż obok... Nie, nie tuż obok, bo to jest w sumie ciągle ta sama ruina. I tutaj co mogło być, nie mam pomysłu, ale możliwe, że jakaś wieżyczka. Prawdopodobnie tak, a tam jest jeszcze ten bunkier. Może przybliżę, żeby było widać. O, tam szpara taka jest duża. Dobra. To ja i moja mama idziemy dalej. Już dochodzimy do kolejnej części, czyli do adiutantury. Adiutantura. Tu macie opis, zatrzymajcie sobie i przeczytajcie. Okej, jak już przeczytaliśmy, to tutaj mamy to, co z niej zostało. Dobra, to idziemy dalej. Tuż niedaleko, idąc sobie, mamy kolejny bunkier lub kolejny basen przeciwpożarowy. Nie wiem, zobaczmy, co to jest. Ale tak jak mówiłem, prawdopodobnie będzie to bunkier. Pozwolę sobie jeszcze troszeczkę podejść. Nie uruchomić jakiejś miny. O, spróbuję też tutaj zejść na dół może. Tak, albo nie. Czy się poślizgnę. Trochę powiększę. O, tutaj widać wejście. Jest do tego bunkru. No cóż. Inaczej mówiąc, idziemy dalej.
Dochodzimy teraz do... I tutaj bardzo długa nazwa, więc możecie sobie ją przeczytać.
Tutaj były te narady sztabowe z udziałem Adolfa Hitlera w październiku.
Tutaj jest opis tego naszego długiego miejsca.
Strategie wojny, wiesz, to mapy. Tutaj, no bo Keitel był dowódcą wojsk na wschodzie.
I tak to mniej więcej wyglądało.
A Hitler tu miał blisko do druga wojna.
No to idziemy dalej. Dochodzimy do kolejnego schronu. Tak to wyglądało wcześniej. Tak to wygląda teraz. Tu mamy kolejny opis tego miejsca, więc dam wam chwilę. Przeczytaliście? Okej. Jak nie, przewincie i zatrzymajcie. Tutaj mamy wejście do tego schronu. Tutaj wejście na górę było. Teraz się cofimy. I tutaj mamy już wyjście.
Piękne schody.
Teraz idziemy tutaj, bo stamtąd przyszedliśmy.
Nie, stamtąd przyszliśmy.
Jak chcesz. Nie trzeba.
Hier steht kein Eintritt, aber die ähm, online, aber die Reisegruppe war ja hier auch damals.
Tu też jest reszta tego schronu.
Hast du Bluetooth oder sowas?
Ich habe W L A N.
Dann kannst du es ja mit dem Handy verbinden. Dann hast du G P S.
Aber mein W L A N ist ja aus. Äh, mein Handy. Mein mobile Daten. Ich kann sich verbinden.
I dochodzimy do szefa sztabu operacyjnego Wehrmachtu. Wehrmacht. Tak, tak mniej więcej wyglądały te obrady. A tutaj znowu mamy opis, jak zawsze. Dam wam trochę czasu, albo po prostu zatrzymajcie sobie w tym momencie filmik. Okej. Jeśli przeczytaliśmy, to jak wiadomo dalej. Ale w sumie zanim to, to jeszcze tutaj wam pokażę, jak to mniej więcej wyglądało. Nie tutaj, tutaj. Bardzo dobrze się zachował. W przeciwieństwie do reszty. Nawet bardzo dobrze bym powiedział. To dalej.
Mogę pana prosić tak troszeczkę? Bo chciałem zdjęcie zrobić. Dzięki. Tutaj gdzie zamach był na Hitlera. Tak.
Nie, mi pan nie przeszkadza.
Dysponował całym Tutaj też. Długi korytarz ciągnie się i na obie strony były drzwi do wewnątrz. Widzieli,
Myślał,
Oczywiście wspominałam Państwu fotografem Hoffmann. Hoffmann nadużywał alkoholu. Hoffmann woził Hitlera do Sedesu A Hitler krzyczał. Bał się. To jest Adolf Hitler poza lampą, Hitler jest
Tutaj
Już wydawało się.
Uciekał, jeszcze chwilę ofensywą na telewizora. Później oni tak kapelę od dwudziestej. Rozmawiają po niemiecku, bo Hitler żadnych obcych języków nie znał.
Na naradę.
Ale to tylko na razie, dopiero. Teraz ja wyjdę.
Jesteś na narazie.
Którego syna miał być
Tu też, chodzi się piękna Chodź pięknie.
Tak, tak, naprawdę, naprawdę także.
No tak dwadzieścia lat, cztery. Skoczyło, nic, nic na nie to, to jest moja gęba to.
Elegancko.
No to, to dobra. To byśmy się rozpękł, jak żeby sobie wiedzieli, że... No. Wyszło do syna. I to właśnie twarzą, jest nawet.
Miniatury. Dziękuję.
Dobra, chodź maluszku malutki, tata albo mama tutaj na... Nie bój się, nie bój się. Nie to uwaga, ostrzegam, będzie głośno. O, nie chcę. To chodź młody. Tak młody, chodź ty. No chodź, chodź bardzo. Chodź, chodź. A to nie mam chęci młody będzie. No chodź, pójdź się, nie bój się, niech wyjdzie, nic nie bój się. Tu masz dwa kolory. Na dole jest czerwony, na górze zielony, który wybierz, tak, to będzie który wciśnie. No to wciśnij. Uwaga, będzie głośno, ostrzegam.
Głośno. Alarm.
Dobra, starczy. Zobacz. To to samo. Aha. Tak właśnie na, na naradzie próbowałem. Tak.
Jak w szkole. Tylko w szkole bomby nie, nie ma trzeba na razie.
Nie, to Z włóczniami, nie? I tak nie wiem, czy to lepiej to zapewne były, że bomby jest nadal ładunek wybuchowy, nie wolno tego dotykać, bo w każdej chwili może wybuchnąć. A to tylko była taka ubarwienie historyki, tej historii tej, żeby było bardziej troszkę no, ciekawie. Ciekawe. Dokładnie. No to bardzo. Przynajmniej młode góralstwo wieje, a wiecie co? No, no, a co? No i widzisz po niektórych latach, to no nie widzę nigdzie zakaz robienia zdjęć. Nie. On był. Nie mógł. No tej dzieciństwo jak to się postarało. Warszawa to było to
Tak by to wyglądało. A mianowicie WilczySzaniec i cała historia. Później to te ważne wydarzenia i pamiątki oraz rzeczy, które zostały zachowane. Już obok tego mini muzeum znajduje się drugie kasyno. Okej, możemy chyba już iść dalej. I dosłownie obok tego mamy auto terenowe z tamtych czasów.
Mamy tutaj szpadel. Z drugiej strony dodatkowy kanister. Był to, dokładniej mówiąc, już tutaj wam przybliżam. Tutaj jest właśnie, jak pisze, jak widać, pisze, że za jedenaście metrów jest garaż z różnymi takimi samochodami. Więc za chwilę do niego pójdziemy. A tutaj widać znak kolejny. Dobrze. A tutaj jest kolejne takie wejście. Tam kolejny, ten był pewnie. Tutaj mamy w ścianie taką dziurę, oby nie zamurowaną, ale z tego co widzę, niestety ją zamurowali, żebyśmy nic nie mogli pooglądać sobie. Ale tutaj może też, też w sumie nic nie widać. No niestety, to idziemy dalej. Ale to nic strasznego, bo na szczęście tutaj już mamy wejście, które też niestety zamurowane, jak można się było tego spodziewać. Ale na szczęście bardzo dużo tego szczęścia mamy, że tutaj nam zostali, zostawili niezamurowany ten garaż, bo prawdopodobnie był to garaż, jak widać, bardzo obszerny. Lub też mogło być to owe kasyno, ale bardziej mi to przypomina garaż, nie wiem jak wam. Dochodzimy do takiej tutaj tabliczki i tutaj jest napisane, już wam czytam, chyba że już to sami zrobicie. W Wilczym Szańcu decydowano o losach powstańczej Warszawy. I tak właśnie wyglądał ten symbol Powstania Warszawskiego. Możemy iść dalej. Tutaj mamy garaże.
Teraz zatrzymajcie sobie filmik i przeczytajcie. Jeśli już to zrobiliście, no to, to jedziemy zwiedzać od garażu. Tu mamy od czołgu jakąś gąsienicę. Tu mamy wystruganego żołnierza ładnego.
No i już się wróciliśmy na sam początek. Bardzo fajnie się zwiedzało WilczySzaniec. Gdyby ktoś chciał, to bardzo polecam. Jest to w okolicach Łodzi. Teraz ja się z wami żegnam. Dziękuję tym osobom, które dotrwały do tego momentu. Cześć.